Siema wszystkim, z tej strony sovly, no i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i w dzisiejszym filmie pokażę wam naprawdę dużo sposobów, dzięki którym będziecie mogli zwiększyć swoje FPS w Fortnite, jak i wydajność swojego komputera, no i w innych grach tak, żeby będziecie mieli naprawdę wyższe osiągi. Dodam jeszcze, że do tego odcinka robiłem naprawdę bardzo duży research, około 2 godzin to robiłem i ten odcinek naprawdę może potrwać długo, więc jeżeli chcecie zwiększyć swoją wydajność komputera i mieć więcej FPS-ów, to naprawdę oglądajcie do końca. Ja jeszcze tylko przypomnę, żebyście zostawili subika, dzwoneczkę, łapeczkę w górę, a kto gra w Fortnite, oczywiście, że gracie, ponieważ oglądacie ten film, to żebyście wpisali mój kod w sklepie, czyli sovly. No i co, zapraszam was do oglądania. Dobrze, więc pierwsze, co musimy zrobić, to wejść sobie w Shading Quality. W tym celu wchodzimy sobie w Windowsa, wpisujemy tutaj local, procent local app data procent. Gdy już to wejdziemy, szukamy sobie tutaj Fortnite Game. Jest w tym miejscu Saved Config, Windows Client, Game User Settings. I teraz wchodzimy sobie prawym w to, właściwości odznaczamy tylko do odczytu. Zjeżdżamy tutaj w to miejsce, gdzie będzie Scalability Groups i tutaj będziecie mieli SG Shading Quality. Musicie tutaj ustawić to na trójeczkę, była domyślna jest trójeczka, musicie ustawić to na 0. Klikamy zapisz, plik, zapisz, zamykamy to i zaznaczamy z powrotem tylko do odczytu. Gotowe. Teraz wracamy sobie w Saved, Crashes i usuwamy wszystkie crashe, jakie mieliśmy w Fortnite, jeżeli jakiekolwiek mieliście. Dobrze, gdy już to zrobimy, wchodzimy sobie w ustawienia. Tutaj wchodzimy sobie w aktualizację i zabezpieczenia, opcje zaawansowane i wyłączamy sobie to wszystko tak jak ja. Następnie wychodzimy z tego, wchodzimy sobie w prywatność i wyłączamy sobie wszystkie z uprawnienia systemu Windows, wszystko sobie wyłączamy po kolei. Ja już to mam wyłączone, więc nie trzeba. Następnie wchodzimy sobie w powiadomienia, wyłączamy powiadomienia, informacje o koncie, kontakty, kalendarz, połączenia telefoniczne, historię połączeń i e-mail. Wyłączamy sobie to wszystko i jeszcze plus obsługa wiadomości. Następnie wyłączamy sobie to i możemy teraz sobie wejść w ten komputer, tam gdzie macie Fortnite, ja to mam na dysku E, więc sobie w dysk E. Wchodzimy sobie w Fortnite, Fortnite Game, następnie było Binaries, następnie Win64 i teraz musicie znaleźć 4 ikonki. Wchodzimy i każdą z nich musicie tak zrobić, tak jak ja teraz pokażę, więc wchodzimy sobie na początku w właściwości, zgodność, następnie wchodzimy sobie w pełnoekranowe, wyłącz optymizację pełnoekranowe, następnie wchodzimy sobie ustawienia wysokiej rozdzielczości, zaznaczamy tego ptaszka i dajemy aplikacja, OK i zastosuj. Tak robicie dla każdego. Ja teraz będziecie mieli przyspieszone tempo. Dobrze, gdy już to zrobimy, wyłączamy sobie to i następnie wchodzimy sobie w uruchamianie. Możecie tutaj wpisać uruchom i teraz wpisujemy sobie prefetch.
Prefetch. Kontynuuj i teraz usuwamy sobie wszystko stąd, co mamy. Od razu mówię, że jeden folder tutaj musi zostać, więc dajemy sobie pomiń. I teraz musimy jeszcze znaleźć kosz. Ja mam to na drugim pulpicie, więc wam nie pokażę. Klikamy prawym i usuń kosz. Gdyż nam się usunie, jak widzieliście, usunęło mi się. Następnie wchodzimy sobie w plik CMD, klikamy prawym i uruchom jako administrator. Następnie, gdy już uruchomimy to jako administrator, musimy sobie wpisać komendę, która będzie podana w opisie i wklejamy sobie ją tutaj, klikamy Enter i wpisujemy exit. Następnie musimy sobie wejść edytuj plan zasilania. OK, wracamy do opcji zasilania i musicie w tym momencie ustawić najwyższa wydajność. Następnie, gdy już to zrobimy, musicie sobie wejść w menedżera zadań. Ja teraz mam czarny ekran, ponieważ musiałem zezwolić. Menedżer zadań, wchodzimy sobie w uruchamianie i tutaj wyłączamy programy, które Wam nie są potrzebne przy włączaniu. Niektóre mogą być na przykład Wam potrzebne, niektóre nie, więc to według własnego uznania. Teraz wchodzimy sobie w mój komputer, dysk C, właściwości, oczyszczanie dysku i klikamy OK. Teraz musimy chwilkę poczekać. Dobrze, gdy już to zrobimy, robimy sobie tak najlepiej z każdym dyskiem. OK. I ostatnie. OK. Gdy już to zrobimy, teraz wchodzicie sobie wchodzimy sobie w Epic Games. Sorry, że takie www, ale <laughs> po prostu się zestresowałem. No. Wchodzimy sobie w Epic Games, fajnie jakby się włączyło. No, come on. I mnie zapraszają jeszcze. No, dobra. Ustawienia sobie wchodzimy i teraz wjeżdżamy na Fortnite. Tutaj dodatkowe jeszcze argumenty polecenia sobie wchodzimy. I teraz tak, musicie skopiować sobie te argumenty, które będą podane przy piątym komentarzu, aby Wam to zadziałało. I wklejamy sobie tu, no i w sumie gotowe. Dobra, i teraz jak sprawdzić, bo tutaj wpisałem, jak widzieliście, wpisałem tutaj, no, PreferredProcessor 6. Jak sprawdzić, ile macie, ponieważ musicie ustawić dobrą liczbę. Wchodzimy sobie dalej w menedżera zadań, dajemy wydajność i tutaj w tym miejscu pokazuje się procesory logiczne. I teraz musimy wpisać tą liczbę tutaj na końcu. Gdy już to zrobimy, jeszcze musimy sobie zrobić w sumie najważniejszą, bardzo ważna rzecz to jest, czyli musimy sobie uruchomić Fortnite'a. I w tym celu, jeszcze zanim cokolwiek zrobicie, upewnijcie się, że wpiszcie sobie menedżer urządzeń i w tym celu wchodzicie sobie w karty graficzne, przepraszam, karty graficzne i klikacie aktualizuj sterownik, ponieważ jeżeli nie zaktualizujecie, to może wam to nie zadziałać i może wam to crashować Fortnite'a. Więc jeżeli macie już wszystko aktualne sterowniki, klikamy sobie zamknij i widzimy się już w grze, w której pokażę wam jeszcze bardzo ważne ustawienia, dzięki którym będziecie mogli zwiększyć swoje FPS-y.
Right back, won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.
Dobrze, gdy włączy się nam już Fortnite, wchodzimy w ustawienia i teraz tak, musimy sobie jakość tekstur dać na epickie. Następnie musicie przełączyć ten wersja DirectX, musicie przełączyć na 12 beta. W tym celu musicie mieć właśnie zaktualizowane sterowniki. Następnie wchodzimy sobie w włącz renderowanie wielowątkowe i też włączamy. Co robi ten DirectX 12? Jak widzicie, on jest na razie jeszcze w becie, ale już wam mówię, co on robi. W niektórych komputerach może on zaszkodzić, w niektórych komputerach może pomóc. Mi naprawdę bardzo, bardzo mocno pomógł, ponieważ mam teraz dużo więcej FPS-ów. No i po prostu dzięki temu jest wszystko naprawdę lepiej w mojej gierce. Więc jeszcze możemy sobie ustawić limit FPS-ów zamiast dawać nielimitowany, ponieważ wtedy będziecie mieli 100% zużycia cały czas procesora. I dobra, gdy już to ustawimy, możemy sobie z powrotem wrócić do naszego pulpitu i teraz musicie pobrać aplikację Park Control, która oczywiście będzie do pobrania w opisie. Wchodzimy sobie w nią, ja już mam odpaloną ją w tle. I teraz najważniejsze, ponieważ tutaj musicie dać sobie najwyższa wydajność i w tym momencie wyłączacie sobie wszystkie, tutaj tak samo i wszystko dajecie na 100%, dajcie zastosuj. Następnie wchodzimy sobie w Bitsum Dynamics Boost i tutaj musicie dać najwyższa wydajność. I dajemy OK, gotowe. I tu w tym właśnie momencie zostało ustawione najwyższa, jaka jest możliwa wasza wydajność komputera, jeżeli mogę tak to powiedzieć. Jeszcze ostatnia rzecz, którą możecie zrobić, to wpiszecie sobie System Configuration. Wchodzimy sobie tutaj w rozruch, opcje zaawansowane, liczba procesorów zaznaczamy, 6 dajemy, maksymalna pamięć i wpisem dajemy sobie maksymalną. Możecie nie dawać, ja nie daję na przykład. I dajemy zastosuj, OK. I dajecie uruchom ponownie. Więc ja wam dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że filmik się wam spodobał. Pamiętajcie o subie, z dzwoneczkiem, łapeczce w górę. No i co? Widzimy się w następnym. Siemka!